Ponad sto osób reprezentujących polskie organizacje z całej Ukrainy spotkało się na początku października w Brzuchowicach koło Lwowa na zjeździe Organizacji Mniejszości Polskiej.
Uważam, że ten zjazd bardzo potrzebny, bo ma na celu zjednoczenie Polaków nie w sensie zjednoczenia organizacji, a w sensie wspólnego działania, wspólnych działań na rzecz odrodzenia kultury polskiej, krzewienia tradycji języka polskiego.
Szanowni Państwo, drodzy rodacy. Polska i Ukraina są nie tylko sąsiadami. Nasze kraje łączy coś więcej. Nieprzypadkowo, jako symbol bliskości naszych narodów wymieniamy, wymieniany jest czerwony kwiat maku i niebieski kwiat chabru, które rosną obok siebie na łące, a niekiedy nawet oplatają się. Żyjemy w tej bliskości od wieków i współistnieniu i sąsiedztwie były momenty lepsze i gorsze, chwile dumy, zwycięstw, braterstwa, współpracy i budowania, ale także porażki dumnie łączą.
Podczas otwarcia został odczytany list marszałek Senatu R P Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, w którym podkreślono znaczenie jedności, dialogu i aktywności polskiej mniejszości w Ukrainie w trudnych czasach wojny i przemian społecznych. W zjeździe uczestniczyli również przedstawiciele polskich instytucji państwowych. Mówili o znaczeniu wsparcia Polaków za granicą, pielęgnowaniu języka i kultury oraz o potrzebie budowania trwałego kontaktu z ojczyzną.
W tym roku w tym konkursie przyznano dotację na ponad siedemdziesiąt milionów złotych. Pracujemy już nad przyszłorocznym konkursem, który zostanie wkrótce ogłoszony. Myślę, że te doświadczenia, te postulaty, które tutaj będę mógł usłyszeć, no, pomogą nam jeszcze lepiej przygotować ten konkurs i dostosować go do potrzeb środowisk polonijnych.
Podczas zjazdu mówiono, że to właśnie język i kultura polska łączą Polaków w Ukrainie niezależnie od miejsca i pokolenia.
Jesteście Państwo no, Polakami, czujecie się Polakami i też między innymi Senat Rzeczypospolitej Polskiej y, takie środki ma i stara się wspomagać, bo uważamy, że to jest nasz obowiązek, ale robimy to też jakby z serca, więc y, w takim kontekście bym to traktowała i też jesteśmy otwarci na Państwa problemy, pytania, zapytania i co możemy zrobić, to na pewno chętnie się zaangażujemy.
Ważnym tematem zjazdu była edukacja, wsparcie młodych liderów oraz tworzenie wspólnej platformy współpracy między organizacjami.
To jest fantastyczne wydarzenie. To i bardzo dziękujemy organizatorom, że oni taki świetny pomysł, żeby wszystkich nas zebrać tutaj pod Lwowem i żeby my wszyscy mogli obcować się, rozmawiać o swoich problemach, o przyszłości, bo przyszłość musi, musi być.
I także o naszych problemach też, o, o naszych wspólnych celach.
Zjazd umożliwił również wymianę doświadczeń i budowanie relacji z władzami lokalnymi.
Właśnie dzisiaj e, miałam możliwość też się podzielić doświadczeniem, bardziej e, w postaci pracownika obwodu winnickiego administracji. Zachęcam polskie organizacje do współpracy z władzami lokalnymi, bo to ich e, obowiązek pomagać mniejszościom narodowym, tworzyć odpowiednią atmosferę, odpowiednie umowy, dlatego żeby każda narodowość, i w tym nasza polska narodowość, czuła się dobrze tu na Ukrainie.
Organizatorami wydarzenia byli Fundacja Wolność i Demokracja oraz Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego w Iwano-Frankiwsku.
Naszym podstawowym celem było stworzenie płaszczyzny do spotkania organizacji polskich działających w Ukrainie, zrzeszonych zarówno w Federacji Organizacji Polskich, jak również w Związku Polaków, tak samo w organizacjach niezrzeszonych. Chcieliśmy porozmawiać z nimi na tematy, które zaproponowaliśmy w programie. To są tematy, powiedzmy, z jednej strony mogą się wydawać nam dość ogólne, nam z kolei zdawało się, że to są te tematy najpilniejsze, które powinniśmy podjąć. Specjalnie zaplanowaliśmy sobie pracę tak, aby mieć tą część tak zwaną teoretyczną i za chwilę przejdziemy do części praktycznej.
Związek Polaków Ukrainy, mimo bezpieczeństwa, o którym tak dużo się mówi, nadal pracuje. Jesteśmy, uważam, że bardzo aktywni, jak przedtem, tak i właśnie w trakcie wojny, chociaż to bezpieczeństwo staje się coraz gorętsze, coraz bardziej jest właśnie Kijów bombardowany, ale uważam, że w takiej sytuacji właśnie to, co robimy, te nasze wydarzenia, które łączą ludzi, też są bardzo ważne, bo dają takie poczucie normalności.
Spotkanie zakończyło się prezentacją rekomendacji, które mają wspierać rozwój, integrację i dalszą działalność polskich organizacji. Było to wydarzenie łączące debatę merytoryczną, praktyczne warsztaty i integrację kulturalną oraz wzmacniające więzi polskiej społeczności na Ukrainie.